It's the fourth turning.
To czwarta faza.
Beg pardon?
Słucham?
Historical events just happen.
Historia nie dzieje się tak po prostu.
They're set into motion by great.
Wprawiają ją w ruch wielcy tego świata.
And each one of these unleashes
Każda faza trwa mniej więcej dwadzieścia lat.
twenty years, more or less. And every four turnings is
Cztery fazy tworzą cykl o długości odpowiadającej ludzkiemu życiu.
the end of each
Każdy z nich kończy się kryzysem.
crisis. In this country, the crisis
W tym kraju zawsze chodzi o wojnę.
is always war, revolution, eighty years war,
Rewolucja. osiemdziesiąt lat i wojna secesyjna. osiemdziesiąt lat i druga wojna światowa.
World War Two. And that's coming up on
Właśnie mija kolejne osiemdziesiąt lat.
something is about to
Coś się szykuje.
Evolve into a new human species.
Cel satanistycznych elit polegający na transformacji do nowego gatunku człowieka.
This is crazy, folks. No wonder the prophet Daniel was sickened over seeing this.
To jest szaleństwo. Nic dziwnego, że prorok Daniel był dogłębnie poruszony tą wizją.
Looky here, the winged serpent coils itself around the host.
Spójrz tutaj, jak skrzydlaty wąż owija się wokół gospodarza.
Notice the jellyfish, interesting as they use stinging cells found in tentacles to stun or paralyze their prey.
Zauważ, że są też meduzy. Używają one komórek parzydełkowych do paraliżowania ofiary.
This reminds me of nanotechnology.
Kojarzy mi się to z nanotechnologią,
Satan needs those to help in completing its welcome silent takeover of the human body.
którą szatan najprawdopodobniej musi się posłużyć w celu cichego przejęcia ludzkiego ciała.
Wake up now.
O, obudźcie się już teraz.
Oh my God.
O mój Boże.
It's alive. The entire shell is now being taken over, since the soul has departed.
To żyje. Cała powłoka jest teraz przejmowana, ponieważ dusza odeszła.
Now for the final transformation.
Ma teraz miejsce ostateczna transformacja.
The spine is being changed.
Kręgosłup się zmienia. Transformacja dokonała się.
Transformation is complete and then boom, rebirth.
Następuje odrodzenie.
Only by Yahuwah's mercy can those of us who have been called out have the eyes to behold this satanic plot to enslave every man, woman and child.
Tylko dzięki łasce Jahua ci z nas, którzy zostali wezwani, mają oczy, by przejrzeć ten szatański spisek, by zniewolić każdego mężczyznę, kobietę i dziecko.
If it were possible, even the elect would be deceived, as most would not see this for what it is.
Gdyby to było możliwe, nawet wybrani zostaliby zwiedzeni, ponieważ większość nie dostrzeże w tym tego, czym to jest.
Interesting that they use pink here.
Ciekawe, że używają w tym miejscu różu.
Remember those T-Mobile commercials?
Kojarzycie reklamę T-Mobile o szybkich usługach Wi-Fi?
You know that ones. Faster Wi-Fi service.
No cóż, nowa technologia jest reprezentowana przez różowe fale.
Well, the new technology is represented as pink waves. Wake up.
Obudźcie się.
The new species has evolved.
Nowy gatunek wykształcił się i widzimy, że pod koniec tego procesu, w miarę jak ludzkość ewoluowała, nowe humanoidy osiągnęły wyższą świadomość.
And we see that at the end of this the new humanoids are reaching higher consciousness as mankind has evolved into a new species. This is their age of enlightenment.
Oto jest ich era oświecenia.
But he looks.
Wygląda zupełnie jak człowiek, bo nim jest.
Well, he is.
W dwóch trzecich.
Two-thirds of him, anyway. This is Liam's D N A.
To jego D N A.
Blue strand running through it is forming a triple helix.
Ma dodatkową nitkę, potrójna helisa.
And you think that's what's behind
W tym tajemnica?
I don't know. I only have a double helix.
Nie wiem. Ja mam podwójną helisę, jak wszyscy ludzie.
Like the rest of mankind.
Which means we have no idea.
To znaczy, że nie znamy jego prawdziwych możliwości.
Oh my God.
Spoko, chłopie. Wiele nie straciłeś. Okres dojrzewania to kanał.